No dobrze, rozpocznijmy krótką prezentację systemu ALSO Asset Tracking. Logujemy się do serwisu IoT, wpisujemy login i hasło. Logujemy się oczywiście w dowolnej przeglądarce internetowej. Nasz widok na ekranie głównym zależy w dużej mierze od naszej konfiguracji. To my decydujemy, co widzimy na naszym ekranie i jak wiele szczegółowych danych chcemy wyświetlać. Co więcej, każdy użytkownik może mieć inny poziom dostępu, a tym samym uzyskiwać różne informacje z różnych urządzeń. Czy chcemy poznać dokładną trasę przejazdu naszego auta dostawczego? Czy chcemy mieć dostęp do prędkości? Czy interesuje nas aktualne położenie naszej dostawy? Czy może wczorajsze położenie? Co z informacją o planowanej dostawie do miejsca docelowego? Czy może potrzebujemy więcej informacji lub danych historycznych? I tak naprawdę w zależności od naszych indywidualnych ustawień w aplikacji mamy natychmiastowy dostęp do szeregu informacji szczegółowych. I to tylko od nas zależy, jakie informacje i jakie szczegóły chcemy uzyskać z naszych urządzeń śledzących. I dlatego system jest w stanie umożliwić naszym klientom najwyższy poziom obsługi dostępny na rynku. Klient otrzymuje dostęp do urządzenia lokalizującego z kartą SIM, które jest z kolei skonfigurowane z aplikacją pozwalającą zlokalizować urządzenie za pośrednictwem systemu GPS w czasie rzeczywistym.
I tak, to jest podstawowa funkcjonalność. Ale dobrą wiadomością jest to, że system śledzenia może z powodzeniem być stosowany nie tylko przez klientów ALSO, ale jest duża szansa na wdrożenie rozwiązania w samej firmie ALSO. Rozwiązanie powinno umożliwić naszej firmie monitorowanie cyklicznych transportów międzymagazynowych działających na zasadzie line haul, czyli wewnętrznych przesyłek pomiędzy naszymi centrami logistycznymi. Dodatkowo w ramach ciekawostki tylko dodam, że nasi informatycy w ramach testów używają tego urządzenia do monitorowania temperatury, wilgotności i poziomu dwutlenku węgla w naszej sali konferencyjnej, co też widzimy na ekranie. Ale wracając jeszcze do zastosowania systemu w naszej działalności logistycznej. Urządzenie pozwoli nam monitorować dedykowane transporty o wysokiej wartości. Umożliwi to zarówno nam, jak i naszym partnerom lepiej zorganizować logistyczny łańcuch dostaw dla najbardziej wrażliwych i pilnych przesyłek. Pozwoli to też naszej firmie zaoferować naszym klientom najwyższy możliwy poziom obsługi logistycznej. Do każdego urządzenia lokalizacyjnego dołączona jest karta SIM, która z kolei jest skonfigurowana z aplikacją IoT umożliwiającą lokalizację urządzenia poprzez GPS w czasie rzeczywistym. Jest to urządzenie wielokrotnego użytku, o długiej żywotności baterii i dostępne w różnych wersjach. W zależności od potrzeb klienta może zostać udostępnione więcej niż jedno urządzenie i to od użytkownika zależy, ile szczegółowych danych ma być zarejestrowanych w aplikacji. Na zakończenie dodam również, że platforma IoT pozwala na stworzenie własnej aplikacji za pomocą naszych narzędzi. Aplikację możesz udostępnić swoim klientom, aby zarabiać na swojej pracy. Więcej informacji na stronie ALSO. Dziękuję za uwagę. Kolejnym przydatnym rozwiązaniem IoT stosowanym w firmie ALSO jest Dolly Plus. Dolly Plus wygląda jak zwykły wózek logistyczny, ale zapewnia skuteczną ochronę przed kradzieżą zarówno na magazynie, jak również podczas transportu. Dzięki monitorowaniu za pomocą systemu GPS klienci cały czas wiedzą, gdzie znajdują się ich towary. Dolly Plus umożliwia mobilne i bezpieczne przechowywanie produktów również w siedzibie odbiorcy. Warto podkreślić, że dzięki zastosowaniu zamka elektronicznego obsługiwanego kodami PIN, to klienci mogą sterować zarówno dostępem, jak i samym rozładunkiem wózka.
Dzięki temu dostęp do towarów mogą uzyskać wyłącznie osoby upoważnione do otwarcia wózka. ALSO oferuje to rozwiązanie w modelu biznesowym jako usługa dla producentów i sprzedawców z branży ICT oraz dla ich klientów. Już dziś dzięki ALSO Smart and Secure Trolley transport towarów może osiągnąć zupełnie nowy poziom.